Witam w Akademii Statystycznej. Przedstawię Wam naszą ideę prowadzenia badań i analiz pod tytułem Strumień Wiedzy. Strumień Wiedzy to idea, która zakłada prowadzenie badań w pewnym logicznym ciągu, strumieniu wiedzy. W strukturze opracowania publikacji pojawiają się określone przez badacza strumienie wiedzy. Na załączonym rysunku widać taki strumień. Jakość życia pacjentów mamy od strony teoretycznej, musimy uwzględnić w metodologii, w analizie wyników i opracować na podstawie nich dyskusje i wnioski. Tak samo dotyczy każdego innego zagadnienia, które będziemy poruszać w pracy. Na każdym etapie tworzenia badania fundamentem jest wiedza, teoria w danej dziedzinie, dobre zrozumienie tematu, czynników warunkujących istnienie danego problemu medycznego, psychologicznego, pielęgniarskiego jest podstawą do właściwej analizy. Dane zagadnienie, problem badawczy jest rozpatrywany w następującym ciągu. Teoria jest fundamentem metodologii, metodologia określa strumień wiedzy w analizie wyników, analiza wyników jest podstawą dyskusji, a dyskusja wniosków. Strumień wiedzy zatem to kompleksowe podejście do badań według autorskiej zasady zawsze skuteczne analizy. Koncepcja, realizacja, sukces. Koncepcja badania i analizy to fundament. W każdym zleceniu dokonujemy dokładnej analizy potrzeb, danych istotnych wymagań, dzięki czemu możemy przygotować wyniki dopasowane do Waszych potrzeb. To, co wyróżnia Akademię Statystyczną, to elastyczność. Nie opieramy się na jednym standardzie, tylko dostosowujemy się do wymagań w danym zleceniu. Dzięki temu nasze analizy są zawsze prawidłowo wykonane pod względem merytorycznym, technicznym, statystycznym. Wiedzę na temat problemu badań pozyskujemy sami z książek, artykułów naukowych i ze standardów w danej dziedzinie, w danym sektorze, metodologiczne, statystyczne i tym podobne. Metodologia badań to sprecyzowanie celu, określenie problemów badawczych i hipotez badawczych, identyfikacja zmiennych i wskaźników badań, określenie metod badania, kryteria analizy statystycznej, dobór próby i teren badań. Istotny jest wybór odpowiednich metod statystycznych. Do wyboru mamy statystyki opisowe, statystyki parametryczne, nieparametryczne oraz zajmujemy się usługami eksploracji danych i prognozowania. Do badań wykorzystujemy bazy danych Excel, oprogramowanie Statistica, a prezentację na programie Word, PowerPoint. Przykłady analizy danych są na załączonych rysunkach. Wnioski i rekomendacje zwykle prezentujemy w formie graficznej i opisowej. Sprawdź nas. Konsultacje są zawsze za darmo.